Siemanko wszystkim, ja jestem MaTuiSS i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy robić kontrakt na M cztery A cztery Desolate Space. Yy, I to jest kontrakt, który jest yy, po prostu opłacalny bardzo, ponieważ są dwa inne yy, różowe skiny w kolekcji Gamma. To jest Scar, który w ogóle nie występuje w Battle Scarred, czyli że najgorszej jakby jakości, a ten pistolet występuje, jak widzicie, bardzo, bardzo rzadko po prostu. No i tym sposobem mamy bardzo duży procent szans na Desolate Space, czyli na item, który chcemy i który jest najdroższy. I będę robił kontrakt z dziewięciu rewolwerów y, Reboot, czyli Restart i y, z i tych shotgunów, nie wiem, jak to się wymawia totalnie. Y, Limelight, czyli limetka, tak mi się wydaje. <clears throat> Dobra. No i tyle w sumie. Z tego będziemy robić. Jest mega dużo procent szans, a więc myślę, że kontrakt się uda, przynajmniej mam taką nadzieję. Ostatnio mi się nie udał, bo zrobiłem skauta. No dobra, widzimy się w C S-ie. Okej, słuchajcie, już mi tutaj dodało kolejne, ostatnie moje dwa rewolwery. Yy, tutaj mam skauta z ostatniego kontraktu, to są moje ogólnie wszystkie te najlepsze skiny, yy, które mam. I słuchajcie, ja tą M-kę już kiedyś wydropiłem z case'a normalnie, z Gamma Case'a w C S-ie. Tylko że wymieniłem ją na stronce na tą A W P-kę, bo ona była droga, a ja i tak gram tą pogromcą. No i tak, możemy zacząć robić. I ten obrzyn limetka będziemy wrzucać razem z tymi rewolwerami, on jest po testach bojowych. No ale okej. No to użyj w kontrakcie. Szkoda w ogóle, że już nie ma tego takiego papierku, że można sobie podpisać, ale dobra. Jest! Mamy to, mamy to, mamy to. Pięknie. No i kozak, mówiłem. Ostatnio mi się nie udało. Ale jaka jeszcze ładna, patrzcie, w ogóle prawie nie jest zdrapana. Ale się cieszę, kozak. Czekaj, zobaczymy. Po ciężkich walkach, no, czyli tak jak miało być. Kozak, dobra. czterdzieści jeden złotych. Ja. Jesteśmy na plus chyba z dwadzieścia jeden złotych? No to kozak. Dobra, tylko teraz nie wiem, czy ją sobie zachować, czy ją sprzedać.
Nie wiem, bo ona widzę, że jest y, zmienna bardzo, w sensie cena jej się zmienia. Strasznie się waha między pięćdziesiątką. Czekajcie, to jest trzydziesty marzec, a to nawet niedawno było. Kurczę. Kozak. Kozak, kozak. Ja bym zrobił takie coś, żebym ją sprzedał i zrobił kolejne takie kontrakty, bo to się strasznie opłaca, widzę. Bardzo fajnie, kozak. <clears throat> Minimalnie zdrapana jest, ale wiecie. Żeby w takim stanie była tak mało zdrapana, to rzadkość. No i kozak. Dobra. Ja mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z kontraktu, bo nawet ten scout mi się w miarę zwrócił, bo wydałem czterdzieści osiem złotych, a w tym momencie jest on warty czterdzieści cztery teraz? Łopanie, dobra. No to patrzcie, no to tutaj cztery złote tylko na minusie jestem. No to widzicie, nie? Dobra, jak chcecie więcej takich odcinków z kontraktów, to napiszcie śmiało w komentarzu i możecie napisać, jaki kontrakt, na co ma zrobić, tylko oczywiście nie za drogi, bo moje fundusze nie są jak jakichś potężnych youtuberów. A więc yy, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, nie wiem jakim, jaki mi się zachce robić, może to będzie kontrakt. Ja was żegnam i cześć.